Dzieci idą na szkółkę. Pierwsza szkółka w tym roku szkolnym. Wspaniała, cudowna radość dla dzieci, że wreszcie mogą pójść na górę, na szkółkę. Być z ulubioną ciocią, słuchać Słowa Bożego. Cieszą się bardzo. Może nie widać po minach, ale się cieszą. <laughs> Na górze będzie widać, że się cieszą. Otwórzmy pierwszy list do Koryntian, jedenasty rozdział. Nie będę powtarzać tego, co Janek powiedział, ale pierwszy list do Koryntian, jedenasty rozdział. Pierwszy werset. W pierwszym wersecie jedenastego rozdziału pierwszego listu do Koryntian Paweł mówi tak. Bądźcie naśladowcami moimi tak, jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. Wiecie, wiele razy czytałam to zdanie, ale teraz tak bardzo mnie to dotknęło, kiedy miałam przygotować słowo na dzisiejszy czas, że to jest niesamowicie odważne słowo i niesamowicie odważne zdanie, jeśli człowiek tak mówi do kogoś. Paweł mówi to do zboru w Koryncie. Paweł był człowiekiem misyjnym, właściwie to największym z misjonarzy w tamtych czasach. I będąc drugi raz w Koryncie, po raz drugi założył tam wspólnotę, która funkcjonowała, działała, był się, czuł się jakby tak ojcem odpowiedzialnym za te wszystkie rzeczy, które się działy w tej wspólnocie. Nauczył ich wiele rzeczy. I potem z kolei jak wyjechał, usłyszał, że wiele niewłaściwości dzieje się w Koryncie. Jak poczytacie pierwszy list do Koryntian, to wiecie, że to były różne problemy, różne rzeczy się działy, różne wszeteczeństwo, było cudzołóstwo, były niewłaściwe rzeczy, jakieś obmawianie, niewłaściwe spożywanie wieczerzy pańskiej. Wszystko to się działo w Koryncie. Paweł, żeby zapobiec wszelkim rozłamom, które miały powstać w tym zborze, napisał ten list. Pierwszy, później napisał drugi do wspólnoty w Koryncie. I pisze o różnych rzeczach. I zobaczcie, to jeszcze wszystkim problemom jest poświęcony. Ale oprócz problemów ten list pierwszy do Koryntian jest poświęcony także godne, godnemu życiu w Ewangelii Chrystusowej. Na temat godności życia w Chrystusie. Paweł także na ten temat mówi. I tu w jedenastym wersecie mówi: bądźcie naśladowcami moimi, bądźcie takim, naśladując mnie tak za moim przykładem, jak ja naśladuję Chrystusa. Wiecie, jeśli człowiek mówi takie zdanie, to za nim stoi naprawdę niesamowity wzór do naśladowania. Myślę, że nikt by się nie odważył, wiecie, powiedzieć takiego słowa, gdyby nie miał w sobie wzoru do naśladowania. Gdyby jego życie nie było godne Ewangelii Chrystusowej, nie śmiałby nawet tak powiedzieć. Bo co by miał za autorytet w powiedzeniu tego wszystkiego? I tutaj powiedział do tych Koryntian właśnie, żeby oni czynili tak, postępowali tak, jak on to czyni, ponieważ on jest naśladowcą Chrystusa i to jest najlepszy wzór w tym naśladowaniu Chrystusa. Teraz otwórzcie trochę bliżej, pierwszy do Koryntian cztery szesnaście. Dzisiaj będziemy wiele podróżować po Biblii.
W pierwszym liście cztery szesnaście mówi tak. Proszę was tedy, bądźcie naśladowcami moimi, dlatego posłałem do was Tymoteusza, który jest moim umiłowanym i wiernym synem w Panu. Ten wam przypomni postępowanie moje w Chrystusie, którego nauczam wszędzie, w każdym zborze. Wiecie, Tymoteusz był takim ojcem, Paweł był dla niego ojcem duchowym, a Tymoteusz był jego synem duchowym. I kolejny raz, jak on tam miał przybyć do Koryntu, miał przypomnieć postępowanie Pawła, tutaj pisze, którego nauczał wcześniej. Także wiecie, znał także doskonale postępowanie Pawła i miał przypomnieć o tych dobrych rzeczach, które czynił Paweł. O jakich rzeczach będziemy zaraz na ten temat mówić, ale na temat jego życia w Chrystusie Pawła i funkcjonowania w tym zborze, w innych zborach, które pozakładał w tym czasie, gdzie głosił Ewangelię. Tu pisze, że Tymoteusz miał przypomnieć temu zborowi to wszystko, czego Paweł nauczał. Być może zapomnieli w tym czasie o pewnych rzeczach, może pewne rzeczy w życiu ich osobistym tak zdominowały ten świat chrześcijański zboru w Koryncie, że oni zaczęli niewłaściwy sposób, niewłaściwy sposób postępować. I teraz przejdziemy do listu do Filipian. Filipian, trzeci rozdział. To jest także list Pawła. Dzisiaj będziemy dużo o listach Pawła. Pierwszy list do Filipian, drugi rozdział. Może zanim zacznę czytać drugi rozdział, przypomnę tylko, wszyscy pamiętacie, co czynił Paweł wcześniej. Że to nie był Paweł, tylko był Saul, że był bardzo gorliwym prześladowcą chrześcijan. Praktycznie zbierał wszelkie listy polecające, wyruszał na cały świat, żeby, żeby więzić chrześcijan, żeby odnajdywać tych, którzy są w Chrystusie, żeby zamykać ich w więzieniach. Był bardzo gorliwy w tym wszystkim. Jak poczytacie Dzieje Apostolskie i inne rzeczy, to wiecie, że Saul, który czynił rzeczy niesamowite, groźne dla chrześcijan, był takim postrachem, można powiedzieć, w tym czasie dla wszystkich wierzących, ponieważ gdziekolwiek się pojawiał, to było wiadomo, że on po to przybył, żeby odnaleźć wierzących i zamknąć ich w więzieniu. I to była jego taka inna gorliwość, taki inny świat, w którym on żył wcześniej, zanim powiedział do Koryntian, że bądźcie moimi naśladowcami. To było takie inne życie, którego nie było godne naśladowania. Być może było dla tych, którzy chcieli mordować chrześcijan, także było do naśladowania, ale to nie był ten czas, nie był ten świat. I pamiętacie, że Dzieje Apostolskie, dziewiąty rozdział. Możecie tutaj sobie zostawić palec jeden i tylko otworzyć na momencik. Nie będziemy czytać Dziejów Apostolskich, dziewiąty rozdział, tylko ponieważ nie będę mówiła, możecie spojrzeć, czy mówię prawdę. W tym dziewiątym rozdziale jest napisany moment nawrócenia Saula. Pamiętacie też, że Saul podróżował na drodze do Damaszku. Jechał praktycznie do Damaszku, miał listy polecające, żeby odnaleźć wszystkich wierzących, czy to mężczyzn, czy kobiety, żeby wyłowić ich, na, można powiedzieć, z tego miejsca, wyłowić i pozamykać w więzieniach. I nagle przychodzi wielka, ogromna światłość z nieba do Saula. Przychodzi wielka, ogromna światłość z nieba, on pada na ziemię i słyszy głos: Saulu, Saulu, dlaczego mnie prześladujesz? Więc mówi do tego głosu: kto ty jesteś, Panie? A Jezus mówi do niego: ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. To było pierwsze spotkanie Saula z Jezusem na drodze do Damaszku.
Jezus mówi do niego, ale powstań, idź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. I oczywiście poszedł do tego miasta, tylko że nie bardzo mu szło to chodzenie, ponieważ oślepł i nie widział, także poprowadzony był praktycznie Saula do tego miasta. Inni go poprowadzili, ci, którzy z nim byli, oni nie widzieli, nikogo nie widzieli, tylko słyszeli ten głos, który mówił tutaj do Saula w tym momencie. I tam spotkał ucznia, którego Jezus także skierował do, do Saula, powiedział, że on ma się pomodlić o niego, nałożyć ręce i od tej pory Paweł widział. To był początek takiej nawrócenia Saula, czyli początek nawrócenia Pawła. To była niesamowita jakby przemiana jego życia. To był jeden etap, który nagle został odcięty na drodze do Damaszku i przyszedł drugi etap jego życia, o którym on teraz mówi do zboru w Koryncie, żeby go naśladowali. Od tego czasu był bardzo gorliwym naśladowcą Chrystusa. Podróżował, mówię, po całym, po praktycznie wszystkich krajach, które były dostępne w tamtym czasie w Azji, w Europie. Podróżował bardzo wiele, wiele kościołów założył, w wielu kościołach bywał, nauczał. I jak powiedziałam na początku, był jednym z największych misjonarzy. I to była jego kolejna droga, która słynęła z innej gorliwości. I teraz, jak powiedziałam, jesteśmy w liście do Filipian, drugi rozdział. I tutaj w liście do Filipian jest wiele rzeczy, które mówi na temat tego godnego życia chrześcijańskiego, którym powinni się kierować zbór, o którym wspomina Paweł o postępowaniu w Koryncie, ale to jest praktycznie, wiecie, do każdego, do nas dzisiaj, tak jak jesteśmy tutaj na tym miejscu także. Może zaczniemy dwa pięć. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom, a okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go wielce wywyższył i obdarzył go imieniem, które jest ponad wszelkie imię. Widzicie, tu jest taki wzór do naśladowania, który mamy z Jezusie Chrystusie. Widzicie, Paweł tutaj wspomina do Filipian także w dwa pięć, że takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Jezusie Chrystusie. Jeśli mamy coś naśladować, to mamy być takiego usposobienia, jakie było w Jezusie Chrystusie. A jakie to usposobienie było w Jezusie Chrystusie? Gdzie tu jest powiedziane, że chociaż był w postaci Bożej, nie, wyparł się tego wszystkiego, przyjął postać sługi, przyszedł na ziemię, przyjął postać człowieka i tutaj nam usługiwał. Więc tam po prostu usposobienie to jest usługiwanie wszystkim ludziom. Usługiwanie tym, którzy są wokół nas, czy wierzący, czy niewierzący. Usługiwanie wszystkim, którzy otaczają nasze życie. Gdzie przyjęcie postaci sługi to jest po prostu przyjęcie tego służenia tym, do których jesteśmy powołani. Nasze, wiecie, powołanie w Chrystusie jest do tego, byśmy usługiwali wszystkim, którzy otaczają nasze życie. To jest tutaj wzór do naśladowania z Jezusa, o którym przeczytaliśmy. Paweł o tym mówi i to jest właśnie wzór dla nas do naśladowania w tym wszystkim. Pisze, że on uniżył samego siebie, był posłuszny, posłuszny Ojcu, przy-, idąc na krzyż. Także posłuszeństwo jest kolejną cechą, można powiedzieć, tego wszystkiego, tego usposobienia, które zawiera się w Jezusie. To było posłuszeństwo, które, które Jezus po prostu poszedł na krzyż, umarł za nasze grzechy, otworzył nam